Yy, no, dobry wieczór.
Dzień dobry, a raczej dobry wieczór.
Jesteśmy...
Jesteśmy dzisiaj w Zdunach, w kościele, w którym pracuję.
Jesteśmy w Zdunach, tak dokładnie.
Jest to kościół, w którym pracuję. Eee, nie ukrywam, przywitanie nagrywamy po nagrywaniu całego odcinka. <laughs> Eee, przypadek, nie było czasu, żeby nagrać wcześniej, więc nagrywamy teraz, ale jest dobrze.
No bo nie mieliśmy czasu.
Eee,
Trochę wieje, mam nadzieję, że nic tu nam nie szumi. Przechodząc do rzeczy, dzisiaj wam pokażemy
przechodząc do rzeczy, dzisiaj będziemy wam przedstawiać e, szlaga.
organy tej parafii.
Tak, szlaga, którego już szlag trafia powoli. <laughs> To jest Schlag und Sohne właśnie ze Świdnicy z tysiąc... Kurczę, nigdy nie pamiętam z którego roku. tysiąc osiemset chyba dziewięćdziesiątego czwartego. Albo siedemdziesiąty czwarty rok, nieważne. E, tak czy inaczej, jest to Schlag und Sohne, jeden z tych starszych. Dosyć przyjemny. Mamy w okolicy jeszcze jednego szlaga dwudziestogłosowego, ten ma dziewiętnaście głosów, e, który dwudziestogłosowego, który został zbudowany chyba rok później.
Dwudziesta? A mówisz gdzie? W Piotra i Pawła, czy, czy gdzie?
Nie, no gdzie? E, w Gądkowicach.
A w Gądkowicach, a w Piotra i Pawła też mamy, ale tam jest piętnaście głosów chyba.
Piotra i Pawła został... A nie, przepraszam. E,
No, czy coś jeszcze dodajemy? Nie wiem.
instrumencik jest na pewno dosyć przyjemny, więc wszystkim wam się spodoba. E, będzie, będzie krótkie nagranie z mszy i krótkie gdzieś tam e,
Taki podstawowy, pospolity. Tak, jakieś urywki z mszy i tam prezentacja typowa.
fajna prezentacja, krótkie omówienie, tak.
Przelecimy sobie po głosach i tyle.
No, tak żeby przedstawić ładnie, jak wygląda ten instrument. <laughs> No co więcej.
No. No co więcej, no zapraszamy do oglądania.
No, jak to mówią, szalom! Nie, to było dzień dobry. <laughs> Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Kto będzie przebywał w Twoim przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej górze świętej? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Daje Przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Chwała Tobie, Pan z wami.
Pana naszego. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Właśnie to jest taki dosyć przyjemny instrument, ma przyjemne brzmienie, na przykład pryncypał, chociaż on nie jest zbytnio przyjemny. Pryncypał, półflutę, bardzo fajne, ósemeczka. Gamba ośmiostopowa, też w manuale bardzo przyjemna. Pryncypał z oktawą, oktawa jest dosyć ostra, powiedział. Eee... <laughs> Szpilc flutę, czterostopowy z flutem połączymy.
Z flutem możesz.
Yy, Burda szesnaście.
Bourdon szesnaście. Ostry, znaczy mocny jest dosyć.
No.
Mi tam się nie podoba i nie stoi. Taki dość, dość.
To piramida pryncypałów.
Kwinta.
A nie no, to możesz, a w sumie daj samą kwintę z oktawą.
Yy, Rausch Kwinta. Mikstura jest o, yy, ale to z pryncypałem i fletem połączymy.
I daj oktawę cztery.
I oktawkę. Dosyć przyjemna, chociaż mi się tam...
Yy, manuał drugi, nie?
Robimy manuał drugi, Gedakt osiem. E, Geigen Principal osiem, przepraszam. Gedakt osiem, też bardzo przyjemny głos. E, jest podobny do fluty tutaj, ale... Nie, jest bardzo podobny tutaj do Bourdonu. Salicet. Żaluzja tu działa, także można żaluzją kombinować.
No to żaluzję otwórz.
Aeolina ośmiostopowa. Ten głos akurat mi się podoba dość, dość.
Tak, swoją drogą najcichszy głos w organach.
Tak. Eee, Vox to jest chyba Vox Celestis. Eee, tu jest właśnie bardzo szeroka paleta e, barw skrzypkowych. One w, jako skrzypki bardzo ładnie brzmią wszystkie razem. Jeszcze jest Flet Traverse cztery.
Tak.
Tak, który...
Może z Gedakt, z tym, z Gedaktem.
No, zaraz połączymy.
Z Gedaktem nie stroi, ale brzmi fajnie.
To mamy pryncypał cztery.
Jeszcze jest pryncypał cztery. Eee, można zrobić ogólnie fajne echo tutaj.
No i teraz pedał, nie? A, że echo, dobra.
Eee, e, z pryncypału, gainem pryncypału, e, pryncypału cztery, jeszcze konfluta weźmiemy i Gedakta. Eee, dobra, lecimy pedał. Cello. Subbasik. Nie działa tutaj, e, dwa klawisze tu nie działają, G i E. Ale to inna sprawa. Fajny oktaw bass, z subbasem go połączymy. Wiolan, przyjemne szesnaście. Cały pedał też ładnie brzmi, dosyć przy mocny jest. Co?
I co? I tutti.
Pierwszy manual, no tutti możemy włączyć. Chociaż wolałbym nie. E, pedal koper tu nie działa.
No.
Co, baranki młode?
Tak, warunki mamy.
To, to tak... Prawdę ci powiem, Leszek, nie jest jakiś poważny instrument, bo to jest tylko siedemnaście głosów i to jest szlag z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego albo siedemdziesiątego czwartego. Trzeba by było to sprawdzić w internecie, bo teraz wam nie powiem, nie pamiętam. Tu jest dmuchawa.
Tak, tu mamy dmuchawę w takiej, powiedzmy sobie szczerze, ogromnej obudowie i idzie se kanał powietrzny przez ścianę.
I ta dmuchawa prawdopodobnie też jest ogromna.
No i swoją drogą bardzo głośna.
No, kiedyś wpadniemy tu na dłużej, to przedstawimy, jak ona brzmi z perspektywy e, instrumentu tutaj od zewnątrz. Bo tak to ciężki temat, wyłączę światło. No nie, to jest instrument bardzo mały i bardzo przyjemny.
Tak.
Nie stroi oczywiście.
Tak. A jeszcze pokażemy prospekt.
Oczywiście nie prospekcik, bo to jest bardzo ważne.
Uno momento.